Money.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Oskar, witam was w kolejnym filmie z Forza Horizon 5. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest eneba.com. Chcesz pograć ze mną na streamie Forza Horizon? Teraz możesz mieć ją taniej. Wpisując kod promocyjny MARQUIS zyskasz 3% zniżki przy zakupie. To co? Kliknij w link w opisie, a ja życzę miłych zakupów. Zgodnie z naszym maratonem, słuchajcie, jest to ostatni odcinek z naszego maratonu. Także teraz filmy dzień w dzień z Forza Horizon 5 pojawiać się nie będą, będziemy je przeplatać z odcinkami z innych gier. Ale Forza Horizon 5 będzie oczywiście sporo na moim kanale, no bo jest to nowa produkcja, cały czas się nią jaram. No i najważniejsze jest to, że kierownica działa, więc będzie z czego nagrywać, będzie gdzie jeździć. To... O to się nie martwimy. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie, słuchajcie, kolejną historię, tylko tym razem przeskoczymy. Wcześniej robiliśmy historię bodajże Apex, czyli tą drogową, a dzisiaj sobie zrobimy wyzwania bardziej, bo Horizon Rush. Potrzebuję tego wyzwania do playlisty festiwalowej z zeszłego tygodnia jeszcze, ale z tego co widzę mamy jeszcze dostępne wydarzenia. O, dawaj, troszeczkę za późno zacząłem, no trudno. Mamy dostępne jeszcze wydarzenia, także mam zamiar je, słuchajcie, zrobić i w związku z tym będziemy przenosić się do wyścigu pokazowego. Ale na samym przodzie, na samym początku chciałbym pozdrowić i podziękować każdemu mojemu sponsorowi, który jest aktualnie na kanale. Jest nas bodajże 26, no chyba że komuś wygasł sponsor po wczorajszym streamie, bo wczoraj na streamie doszło mi chyba 5 sponsorów, tak mi się wydaje, i powinno być nas 26. Dawno o was nie wspominałem, moi zieloni, także teraz wspomniałem w sumie o każdym, bo wam się to należy. Okej, to może nie przedłużając, lecimy sobie do historii, bo historia sama się nie zrobi, nie? Przygoda Horizon, proszę bardzo. I teraz zawalczymy sobie z niepowstrzymanym pociągiem towarowym, a później mamy moloch do zrobienia.
You wait till you see this showcase. I have the train and conductor on standby. All I need now is a driver.
O Jesus, 14 km, no dobra.
In 400 Turn right.
Dobra, dojeżdżamy do celu. No, troszeczkę do przejechania jest, ale w sumie trasę ustawia przez autostradę, także nie jest źle.
You have arrived at your destination.
Bierzemy udział w zawodach, zanim się rozdupcę całkiem. Solo, proszę bardzo. I co macie mi do zaoferowania, co? Lamborghini Countach. I ten ja ciągle chodzący w tej durnej sukience z hełmem kosmity na... Znaczy kosmity astronauty. Co mi zrobisz, jak mnie zapędzisz do kanionu?
Now, I know you've raced trains before in the UK, but watch out for this conductor. I've never seen someone so competitive.
Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz?
Best of luck.
Galimatias, czyli Kogel Mogel. Uwaga. Czy Kantarz nas pokona? Znaczy, czy pociąg nas pokona w Kantarzu? Wątpię. W Kantaszu, przepraszam. To jest Countach, czyli Kantacz. Ładne te Lamborghini jest w ogóle, bardzo mi się podoba. Ale się spoiler mu czepia. O! Jeden wagon się odczepił. O nie! No zbyt zwrotne to ono nie jest, więc muszę pamiętać o tym. Dobra. Jesteśmy szybsi od pociągu, to na pewno. Tylko pociąg nie ma takich ostrych zakrętów, jak ja zaraz będę miał. Ale na tamtym ostrym zakręcie chyba sobie bokiem polecimy, co? Trzeba urozmaicić troszeczkę tą pogoń za pociągiem. O, to jest dokładnie ten zakręt, który jest pokonywany przez wielu botów źle.
I'm not sure if they're allowed to be <laughs> dropping carriages, but it's certainly going to give the engine an advantage.
A, to latać bokiem nie chcę. Tak średnio. Znaczy pewnie za niski bieg, za wysoki bieg miałem.
Oh yeah?
Dlatego nie chciał się podnieść.
See about that.
Ale nadrobimy, spokojnie. Pięknie. Na piątce zostańmy. Nie będę redukować. Tutaj na pełnej. Oż! Co? Ja muszę tu wjechać? Ja nic nie widzę. O shit. A ja nic nie widziałem przez sekundę, nie? O, światło znowu będzie ciemno. O! No tak, tylko pociąg tędy nie jedzie. Czyli chyba jestem daleko za nim, co? Skoro ja tamtędy... O Jezu! To ja to przegram! Pociąg jest przede mną! LOLs! To da się z pociągiem przegrać jednak. To będzie trzeba jeszcze raz to zrobić. Ale wiksiarz. No nie wyprzedzę go, nie ma opcji. Będzie you finished second.
Ty, dobry jest ten ciapąg. Nie będziesz mnie prześladował, ty. Gnoju z wagonami. Wagoniarzu, ty. <laughs> To jest wagoniarz. <laughs> Ej, no jak on tak zapieprza? No nie dziwię się, że mu wagony odpadają, ja pitole. Dobra, teraz lepiej ten zakręt pokonałem niż poprzednio. No, come on. Na pełnej, proszę bardzo. No i dobra, tu jestem szybszy od tego pociągu. Ale później mam ten śmieszny zawijas. Chciałbym go bokiem przejechać. Ale... Kurde bele, czy warto? No teraz na pełnej wjeżdżam, nie? Dobra, światła się zapaliły. Teraz wszystko widzę, bo przez moment też nie wiedziałem, o co chodzi. O, to chyba tak miało wyglądać, co? No, teraz mam szansę. No tak. Dobra, teraz mam szansę. Uwaga. Wyprzedzę cię, gnoju. Jaki on jest szybki! Kurde, no co jest? Zwolnijże! Tak! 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 Błagam, powiedz mi, że pierwszy ukończyłem. No nie! Jest! Dobra, dobra, nice. O! A żem się obsrał, że jednak drugi ukończyłem. No bo to było tak na styk fest, nie? A no tak, no bo to ma być na styk, zapomniałem.
<laughs> Amazing!
Wygrywa SDP-owski Games.
Don't worry, I'll talk to the conductor. Might be able to use them on the festival roster, actually. Perhaps driving something a little lighter?
O, nowy level. 236 pierwsze gwiazdki, nice. Szybko te levele wchodzą. A wy się mnie pytacie, jak zarabiać. No ja pitole, jak wy tak możecie? Zaliczyło mi, proszę bardzo. Także sobie zrobimy jeszcze siódme wyzwanie. Ta zawartość nie jest już dostępna. No jak nie? Jeszcze 4 dni. Rozwal 25 przedmiotów w 30 sekund. O, dobra. Obierzmy sobie taktykę najpierw może. Rozwalmy te krzaczory tutaj, jeżeli tam się da wjechać. Rozwalmy lampę. Kosz na śmieci. Donicę. Tutaj jeszcze mamy to, dobra. Ale destroyer. O! Dobry? O, już kurde bele.
30 sekund, no pół minuty na to wszystko, nie? O, dobra. <laughs> Ukończono hurtownia rozwałka. Hurtowa rozwałka, <laughs> przepraszam. No i dobra, także zrobiłem 65 na 64 punkty, także mam aż nadto 3 gwiazdki przed wolnym fotoradarze klasycznej wyścigówce. Dobra, słuchajcie, kupiłem ulepszenie tego bydlaka. No teraz to bez problemu się uda. On ma napęd na tył, ale jest idealnie wyważony, więc... Łe, bez problemu. 274. Kurczę, pieczone. Dobra, mamy 3 gwiazdki. A teraz sobie kupimy jakieś auto na aukcji. Trzeba coś wyłapać nowego, nie? Proszę bardzo, dom aukcyjny, przeszukaj aukcje dowolne. I co my tutaj mamy? Hoonigana mam. Wiecie, w sumie mógłbym kupić cokolwiek, ale Aston Martin Vantage GT12 jest fajny. Ale jego chyba mam. No tego też mam. No ten Pontiac ta. Też go mam. O! Co to za korwetta? Artysta. Ty artysto jeden, ty. O, performante nie mam. No to skoro już mam zrobić to wyzwanie, to se go wykupię, nie? No bo ja nie mam, a sobie wykupię performantę i będę miał z głowy. Proszę bardzo, odbieramy samochód, bo oczywiście to wygrałem, bo go od razu wykupiłem. Samochód odebrany i dodany do mojego garażu. Teraz przejdźmy sobie do salonu, nie, do warsztatu, do moich samochodów, do Lamborghini, nie Infiniti, Lamborghini. I mamy Huracana Performante. Dobra, wyjedźmy z tamtego festiwalu, bo nie chcę tej muzyczki. Ej, ładnie brzmi. Ładnie brzmi, sztos. I jest w cholery szybki. To chyba, że on jest ulepszony, nie? Chyba, że ktoś go ulepszył, no to spoko. Ja zaraz zdejmę ulepszenie w razie co. Mi te ulepszenia nie robią nic, nie? Że ktoś to ulepszył i to jest takie wow. Bo on to ulepszył, znaczy, że jest dobre i bardziej się opłaca kupić na aukcji. No nie.
Destination.
No, to jest ewidentnie ulepszone. Przecież to takie przyczepne normalnie nie jest.
Normalnie to ja bym tu przecież wywalił się wszędzie. Dobra, a jak to bokiem lata? Znaczy bokiem lata. Bączki robi. No coś tam robi, nie? Jak to czterobud. O, aż mnie na bok wywiało. Dobra, wzięliśmy sobie, słuchajcie, Toyotę Corollę z najnowszego pakietu Formuła Drift tutaj w grze i przenieśliśmy się do trasy, którą jeździliśmy sobie z chłopakami na streamie, słuchajcie. Jestem ciekaw, jak ten samochód sobie poradzi. Fajnie brzmi. No i ma moc, ma. Uwaga. Zapewne dziwnie się nim będzie jeździć, no troszeczkę. Ale prosto. Nie jest trudny. Myślałem, że będzie się trudno nim jeździć. No to standardowo, tak jak Formuła Drift. Trzeba uważać na gaz. Chociaż ten samochód jest mega przyczepny, ma mało ciśnienie pewnie z tyłu. Ja tu normalnie mam gaz w podłogę wciśnięty i nic mi się nie dzieje. Bo na przykład Supra to jest wariatka. MK4, mówię o MK4 w sensie A80. Oj. Źle zrobiłem tamten zakręt. O, widzicie? Bo ona tak średnio się garnie w sumie do driftu. Taka średniawa. No ona chyba mniej mocy ma niż tamta reszta Formuła Drift. Ale podoba mi się jej bryła i cieszę się, że dodali tę Corollę. Znaczy ten model dokładnie, bo bardzo mi się podoba model bazowy w ogóle tego samochodu. Strasznie mi się ta Corolla po prostu podoba. Lubię ją. I z przodu, i z tyłu mi się podoba. Tam chyba są jakieś wersje specjalne TRD czy coś. Bo widziałem, ktoś w internecie ma albo sobie zrobił samemu. Wiecie, na YouTubie. Tak w rzeczywistości. I ona naprawdę bardzo ładnie wygląda. Bardzo mi się podoba. No ja jadę teraz dwie paki bokiem tym samochodem, więc no na pewno w rzeczywistości ona tak nie jedzie. Ale jest bardzo prosta w obsłudze, że tak powiem. Bardzo prosto się nim jeździ. Słucha się człowieka. I to bardzo. Bardzo posłuszny samochód. Nie mam raczej problemu z jazdą bokiem nią i coś czuję, że jak będę robić jakieś... Oj, chciałem tam skręcić, ale dobra, za szybko jechałem. Jak będę robić jakieś rekordy tym samochodem, to chyba będzie mi prosto to zrobić. Prościej niż innym Formuła Drift.
A one mają strasznie dużo mocy i fajne, fajne style jazdy tutaj akurat. Także bardzo łatwo mi się będzie robić rekordy. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. O, tam coś jest. Ja się z wami żegnam, widzimy się w następnym filmie z Forza Horizon 5 bądź innym filmie na moim kanale oczywiście, tak? No bo teraz będą też już inne gry standardowo, bo maratonik dobiegł końca i wszyscy wytrzymali, ba mało tego, fajnie się to wam widzę oglądało, bo zacne wyświetlenia robicie. Żegnam się z wami gromkimi brawami, trzymajcie się, nie puszczajcie, zapraszam na Discorda, do którego link macie w opisie oraz na TikToka, do którego link jest również w opisie. Na razie!
What?